Witajcie na kanale Tu Tu Tam. Pytacie, jak wyglądają moje borówki, te, które były przycinane, te borówki amerykańskie. Przycinałem je na wysokość około dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. To, co tutaj widzicie, tak? Za chwilę Wam pokażę też link, wyświetlę to, co było przycięte. To wszystko tu było o, na tą wysokość docinane. Tu tak samo widzicie, tak? To są te wysokości, które były przycinane. I tak to się rozrosło w ciągu jednego sezonu. Widzimy tutaj ten jeden, jeden krzew, widzimy drugi krzew i widzimy trzeci krzew. Pierwszy i trzeci to jest ta sama odmiana, a więc to było, to było, zaraz sprawdzę dokładnie, jak to, jakie to była odmiana. Blue Crop to jest jedynka i trójka, a środkowe, zaraz sprawdzimy, co tam było na etykiecie napisane, Chandler, to, to jest ta y, środkowa. Tak więc doskonale widać, jakie pędy puściło, a martwiliście się o to, że y, nie przeżyją, że niestety nie odpuszczą y, swoich rozgałęzień. Tak więc no, to co tutaj widać, nie przyciąłem, tak? W tym roku akurat celowo nie, nie przyciąłem, aby zobaczyć, co będzie. Intensywne cięcie zrobię w kolejnym roku, to znaczy w tym roku po, po zbiorach, o ile takie będą. Tak więc no, sami widzicie, co dało, co dało to przycięcie. Tak więc tak to wygląda z oddali. Jeśli się podobało, jeśli macie pytania, jak najbardziej komentujcie, lajkujcie i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału Tu Tu Tam. Dziękuję i zapraszam na kolejne produkcje. A podobało się? To jeszcze głośniej!